Serdecznie bardzo, bardzo dziękuję, że takie spotkanie odbywa się i właśnie w tak szczytnym celu, jak wyposażenie, doposażenie zespołu wyjazdowego w Kcyni. Ja w kilku słowach chciałabym podziękować panu burmistrzowi i państwu, że zechcieli państwo spotkać się właśnie w tym celu i na ręce pana burmistrza chciałabym złożyć podziękowania, że taka inicjatywa zaistniała, że jesteście Państwo z nami, że wspieracie nas. To jest naprawdę niesamowicie miłe, sympatyczne i bardzo pomocne dla społeczeństwa i dla całego szpitala, dla całej grupy Nowy Szpital. Bardzo Państwu dziękuję i życzę wspaniałej zabawy dzisiejszej.
Dziękujemy bardzo. Jak pan burmistrz powiedział, tych pieniążków ma być coraz więcej, a więc jeszcze nie wiemy, jaką gotówką dysponujemy, ale myślę, że będzie to spora suma, więc drodzy Państwo, nie na darmo my mamy na sobie maski, te magiczne maski, które pozwolą, że zabawa będzie coraz piękniejsza. Dlatego każdy z Państwa też będzie miał taką maskę. Oczywiście taką maskę trzeba wykupić za jedyne 10 zł. No nie wyobrażam sobie, że ktoś znajdzie się, kto nie będzie miał takiej maski, prawda? Wszyscy, oczywiście. Dlatego, drodzy Państwo, poprosimy najpierw panie z gotówką 10-złotową o ustawienie się w rządku i prosimy do nas. Bardzo zapraszamy.